Grupa pewnych osób, Fundacja ulicy Piotrkowskiej, Projekt Łódź to organizacje, które próbują zmienić wizerunek miasta. Do tej pory działali oddzielnie, teraz wspólnie stworzyli inicjatywę społeczną Łodzianie Decydują. Chodzi tu o ułatwienie mieszkańcom zgłaszania własnych projektów uchwał.
Co łączy Czerwoną Księgę Łódzkich Zabytków z budkami handlowymi na ulicy Piotrkowskiej? Co łączy miejską zieleń z aktualizowaniem map miasta na dworcach w Łodzi? Wszystkimi tymi sprawami zajmowali się społecznicy, skupieni wokół organizacji pozarządowych.
Łączy nas wszystkich pewna miłość do miasta, do tego, żebyśmy żyli w miejscu no, ładniejszym, bardziej przyjaznym człowiekowi, bardziej pozytywnym.
Teraz chcą działać razem.
Uważamy, że kolejne zmiany polityków za dużo nie zmienią, musi się zmienić trochę sposób sprawowania przez nich władzy.
I choć zdania łodzian w tym przypadku są podzielone,
W naszym tu mieście. No ja wiem, raczej nie zmieni. Nikt tu nic dobrego nie wprowadzi. <laughs>
A ja jednak mam nadzieję, że się zmieni. Przynajmniej nie będziemy finansować podróży do Izraela.
to o działalności społecznych organizacji wypowiadają się jednomyślnie.
Mogłyby wnieść bardzo dużo, tylko to chyba u nas chwilowo jeszcze słabo działa, ale ja myślę, że to jest właśnie ta siła, która powinna napędzać.
Inicjatywa społeczna Łodzianie Decydują, która zrzesza w tym momencie już 10 takich organizacji, chce zaktywizować mieszkańców miasta i ułatwić im zgłaszanie własnych projektów uchwał.
W tej chwili istnieje bardzo duża bariera dla wszelkich społecznych inicjatyw uchwałodawczych. Potrzeba jest w tej chwili 6 tysięcy podpisów.
Ile podpisów miał radny, który uzyskał najmniejszą ilość głosów? Czy wiecie Państwo, ile to jest? Tak mniej więcej. 580.
By zmniejszyć liczbę podpisów umożliwiającą mieszkańcom składanie projektów uchwał pod obrady radnych, społecznicy zbierają podpisy pod projektem stosownej uchwały. Postulują zmniejszenie granicy do 1000. Pierwszy podpis pod projektem już złożony. Więcej informacji na ten temat na stronie www.lodzianiedecyduja.pl.